Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem obecnie w hotelu Wartosław. Ze mną pani Monika Kokocińska. Myślę, że postać bardzo ciekawa, szczególnie dla Wronczan w najbliższym tygodniu lub kilkunastu dniach. Pani Moniko, jaki jest cel Pani wizyty we Wronkach?
Będę malować mural. Pierwszy mural we Wronkach.
Pierwszy mural we Wronkach. Bardzo się cieszymy z tego powodu. Z nami również jest Paweł Bugaj, który jest pomysłodawcą tego przedsięwzięcia. Pawła Bugaja nie muszę przedstawiać, myślę, że wszyscy znacie Państwo. Powiedz mi, Paweł, skąd pomysł na mural?
No, pomysł na mural. Raz, że jest to 105. rocznica Powstania Wielkopolskiego. Dwa, że taki pomysł rodził się już w ramach Towarzystwa Miłośników Ziemi Wronieckiej no, na 100. rocznicę, ale wtedy nie było klimatu, że tak powiem, i przyzwolenia naszych władz no, na powstanie takiego muralu, a w tej chwili myślę, że bierzemy sprawy w swoje ręce i robimy.
O właśnie, właśnie. Pokolorujmy Wronki, takie jest nasze hasło na najbliższą przyszłość i myślę, że pani Monika nam w tym pomoże. Powiedzmy jeszcze, gdzie ten mural ma się znajdować, bo dodam, że nie będzie się znajdował na żadnym budynku gminnym, ponieważ budynków gminnych do tego celu nie ma. Taką dostałam odpowiedź z urzędu. Nie będzie również finansowany przez urząd. To może, Paweł, ty kilka słów na temat właśnie tego, gdzie mural został zlokalizowany, dlaczego tam i kto będzie go finansował.
No, znaleźliśmy dobre miejsce na prezentację tego muralu przy głównej ulicy Wronek, czyli ulicy Poznańskiej. No i znaleźliśmy również sponsora, przedsiębiorcę prywatnego, którym jest Przemek Turowski i jego firma Troll. Właśnie na budynku przy ulicy Poznańskiej, na budynku firmowym od strony ulicy doktora Ziemniaka powstanie piękny mural, który wykona nam pani Monika.
No właśnie. A sfinansuje go Przemek z firmą.
Tak jak mówiłem.
Dobrze, a to teraz pani Moniko, pani pracę znam, oglądałam. Powiem szczerze, że byłam zachwycona. Paweł mówił, że pani piękne prace robi. Oczywiście ja nie wierzyłam, więc sprawdziłam sama. Natomiast kiedy zobaczyłam projekt przez panią wykonany, to po prostu mi szczęka opadła. Bo oprócz tego, że tak jak Paweł mówił, będzie element Powstania Wielkopolskiego, który we Wronkach jest bardzo żywy, bo nie wiem, czy pani wie, że we Wronkach żył najstarszy ostatni powstaniec wielkopolski.
Wiem, mam takie informacje.
Wie pani, tak. W związku z tym ten mural będzie miał trochę historii, ale wiemy, że Przemek chciał, żeby było współczesności i w związku z tym ten mural będzie taki inny.
Innowacyjny.
Może kilka słów?
Wychodzący projekt wybiega trochę ze swojego standardowego kanonu. Jest to połączenie Z klasyki, nawiązania do historii, przedstawienia historii i nowych trendów, nawiązanie do przyszłości, może tak to powiedzmy. Tak, żeby trafić też w gusta i młodych odbiorców, ale też przede wszystkim i do wyobraźni. Do wyobraźni ludzi i
Mhm. Mnie bardzo podobał się pomysł tego, że ten obraz jakby wychodzi z ram, bo to jest takie dla mnie właśnie nowatorskie. Jak Państwo zobaczycie projekt, to będziecie wiedzieli, o czym mówię. Może kilka słów jeszcze, co przedstawia, oprócz powstańca, flagi, bo to wiemy już.
nie wiem, czy mogę zdradzać teraz tyle szczegółów,
Myślę, że tak, bo my pokażemy.
No właśnie, nie do końca, nie do końca, tak?
czy może lepiej wstrzymać się, nie, lepiej trzymać się rąbek tajemnicy.
Nie pokażemy? Aha, dobra. Dobrze, dobrze, to w takim razie...
<laughs> Tak, zostawmy coś nie do powiedzenia.
No ważne, że ten obraz jest takim jakby pomostem międzypokoleniowym właśnie powstańca i tego pokolenia młodego, które ma zachować swoją tożsamość właśnie poprzez te wydarzenia historyczne, bardzo ważne dla naszego narodu.
To w takim razie... I przyszłości. Dobrze, no to w takim razie, skoro uważacie, że powinniśmy zostawić rąbek tajemnicy, no to zostawimy, nie będziemy go uchylać. A co jeszcze chciałeś dodać, Paweł?
No chciałem dodać, że jak pani Monika się sprawdzi, a mamy przekonanie, że się sprawdzi, to nie będzie to jedyny mural, ale w przyszłym roku powstanie kolejny, bo mamy zamiar, przynajmniej ja tak sądzę, pokazywać historię Wronek malowaną obrazem. To jest taki cykl, bym powiedział, naszego projektu, Historia malowana obrazem, która upiększy nasze miasto, no i zachowa pamięć o postaciach ważnych dla Wronek i wydarzeniach historycznych.
Powiem tak, brak kasy nie może być przeszkodą w spełnianiu marzeń. To jest takie moje hasło od wieków, jeszcze kiedy pracowałam w szkole, zresztą wszyscy je znają. My już mamy pomysły, na razie na te dwa kolejne jeszcze nie mamy kasy, ale cóż to jest za problem?
Ale kasa się znajdzie, bo można zrobić tak zwaną zrzutkę społeczną, a gdy trafimy z dobrym projektem, z dobrym pomysłem, to społeczeństwo pomoże, bo to wszystko zostaje w przestrzeni publicznej. To jest dla nas wszystkich, którzy chodzimy po tym mieście i tak dalej.
Mhm.
A najlepszym przykładem jest właśnie nasz osiołek na Wronieckim Rynku.
Masz rację, oczywiście zgadzam się z tobą, niechętnie, ale zgadzam się. Natomiast mamy już pozwolenia właściwie na dwa kolejne miejsca i też nie są to obiekty gminne, więc tu żadnych przeszkód nie będziemy, czyli brakuje nam tylko kasy. Pani Monika już zna naszą koncepcję, już myśli nad projektami. Mało tego, powiem jeszcze, że na dzisiejszym spotkaniu w kawiarni Izabela, gdzie były emerytki, Padł kolejny pomysł na czwarty mural. Także pani Monika już wie, widziała, o jaką przestrzeń chodzi. Nie mamy jeszcze pomysłu, ale to myślę, że się urodzi. Czyli co? Czyli trzymamy w tajemnicy nadal, tak?
To projekt byśmy raczej zachowali, niech on będzie niespodzianką.
Czyli nie pokazujemy projektu. To dobrze, że powiedzieliście, bo ja już prawie pokazałam.
Nie robimy zbiórki pieniężnej, społecznej, więc możemy to w tajemnicy utrzymać, ponieważ gdyby ludzie chcieli dopomóc w składce takiej społecznej, no to trzeba by im pokazać, co mamy zamiar.
Mhm. Mhm. No tak. To przy kolejnych zastosujemy.
Tak, to przy kolejnych myślę, że wtedy finansowo włączymy społeczeństwo, żeby pokazać ich wsparcie.
Mhm. Dobrze, to w takim bądź razie, Pani Moniko, jak długo potrwa praca przy tym muralu?
No to zależy od pogody.
Dobrze, ale tak mniej więcej?
<laughs> Trzymajmy kciuki za to, żeby nie padał deszcz, ale potrwa około tygodnia.
W każdym razie będzie można około tygodnia, będzie można przychodzić i oglądać, tak?
Dokładnie.
Czy nie?
Ja zapraszam jak najbardziej.
Będzie można przychodzić, oglądać Panią Monikę przy pracy, my będziemy też tam zaglądać, także na bieżąco będziemy relacjonować. Dziękuję bardzo. Oczywiście trzymamy kciuki za wszystkie nasze projekty, bo chcemy pokolorować nasze szare Wronki. Także do zobaczenia.